Witam wszystkich, z tej strony Crazymanki. Mam dla was znowu złą wiadomość. Nie widzieliście znowu kawałka, piętnastominutowego kawałka, bo mi się nie nagrał. Yy, bo nie załączyłem sobie frapsa, myślałem, że mam załączonego i nagrywałem, pierdoliłem bez sensu. W każdym razie nic wielkiego nie zrobiłem, tylko o, przeszedłem z tego miejsca, gdzie ostatni raz spotkaliśmy się w Neverhoodzie i zrobiłem tą zagadkę, która zajęła mi same, sama ta zagadka zajęła mi piętnaście minut. A tak to nic ciekawego się nie zdarzyło. W każdym razie zrobimy kolejną zagadkę, no kolejna was ominęła, przykro mi, przepraszam was za to. O kurwa, buntownik. Buntownicza mysza. Jak byłem mały, e, tak opowiadając wam, jak byłem mały, to miałem pewny kłopot z zrobieniem tej, tej misji. A wiecie dlaczego? Ponieważ nie wiedziałem, tych, tych, tutaj było, tych tutaj dziurek było za dużo i nie wiedziałem dokładnie, do której iść. A teraz tak się składa, że ja byłem po prostu zbyt głupi, żeby się dowiedzieć, że ta mysz idzie za serem. Ona po prostu cały czas noskiem wskazuje ser. Widzicie to? Jak wejdę teraz do tej dziury, to ona mi pokazuje, do której dziury mam iść następnej. No akurat, o, i widzicie, do tej dziury mam iść. I teraz mi pokazuje, że do tej. No jak byłem mały, to miałem, znaczy dalej go mam znajomego, matematyk, on jest po studiach. I on stwierdził, że on to potrafi obliczyć, do której dziury trzeba iść. Obliczył to, on to zrobił, matematycznie to zrobił. A tu, o, taki prosty. Proste zadanie takie było. To po prostu trzeba było iść za myszą. Tam, gdzie mysz pokazywała. No i proszę, widzieliście? Takie proste zadanie. Ja mam kawę, tutaj kawkę piję, gram. To jest podstawa. O kurwa, co za maszyna. Plus minus jakiś. Plus i minus to jedyne słyszę. Tak. To, to było plus i minus. Co za przepiękne piosenki, kurwa, tam lecą. Zauważyliście może? Przysłuchajcie się. No, użyj tego gówna. Nie. Najpierw mi pokaż, co tam możesz. Co ty mi tam pokażesz i najpierw powiedz.
Aha, to jest ten kółko głowy. I on pokazuje, że jest ok, dobra. Dobra. Przepraszam was za szum w mikrofonie, ale to wyszło tak, że musiałem obrócić głowę do góry nogami. A moje biurko po prostu mi nie, na to nie pozwala. Dlatego musiałem się troszeczkę odsunąć i dopiero potem odwrócić głowę. Idź, ciś to. Kaj to najdalej idzie zaciś. A tutaj chyba nie ma sensu tego cisnąć. Nie, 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 Kaj, ty to ciśniesz, pazero jebano. Wszystko kurwa w ta ściana z, z, z wcis. No. Naciskaj guzika, butoma. Moje chore skojarzenia mi znowu podpowiedziały złe myśli. Nie, nie martwcie się. O, zademonstruję wam kawałek, kawałek dowcipnego strasznie. Znaczy, żart, żartobliwego. Jak już tutaj jesteśmy, to dzisiaj będzie taki śmieszny odcinek. Troszkę zagadki, komórka mi pipa, że słaba bateria. Spierdalaj. O. Taka brutalność. Eee, obrzydliwe. Dobra, żartuję. Te owieczki. To są ogólnie ofiary w tej grze. Te owieczki pamiętam, to były ofiary zawsze. Dobra, wejdź tu. Oferma. Wiedziałem! Kurwa mała pazerna. Szmata. Dobra, ale nieważne. W każdym razie musimy zapisać sobie chyba ten szyfr. Znaczy szyfr, to będzie pewnie ciąg znaków. To jest ciąg znaków. Nie odpierdalaj. Crazy. I to, znając życie, będzie do armaty. No, dlatego przeteleportujemy się jeszcze szybko do armaty. I zaraz zrobimy to, co mamy zrobić. Mm, gwóźdź nie, to nie, to nie. Chyba to. Pum!
Tak to mi się zdaje, że to będzie to. Ale jeszcze nie, bo jeszcze musimy... Ale w sumie nie. Zostawimy to tutaj na razie. Yy, ja będę kończyć odcinek. Jeszcze sobie podpiszę armatę. Ja będę kończyć odcinek. Spotkamy się w kolejnej, w kolejnej części, jeśli będziecie chcieli mnie oglądać. Póki co się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie filmiku. Specjalnie dla was nagrywał to Crazymonkey. Zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie i złapkujcie. Dzięki, na razie. Taka brutalność. Eee.